Siemano, tutaj pierwszy odcinek z Survival Games, tak. Zostało nam już właśnie dziesięć sekund. A S G W T już pisałam przecież, tak. To biegniemy na początek do skrzyneczek. Oby mi się jakiś tam mieczek byle jaki wylosował, ale chociaż żeby był nawet tam drewniany. O. Jest żelazny, jest! Jest! A teraz tylko najważniejsze, żebym to wygrał. Tego zabijemy. Nie, bo ucieka nam. A ty co tu jeszcze? No nie, no. Dobra, <laughs> haha, zabity. Dobra, jedzonko tam mamy jakieś tam. Dobra, oszukam, że nic nie mam, żeby mi nie uciekał tak za bardzo. Szybko, szybko, jest! Zdążyłem. O, dziękuję za perełkę. Tak, jeszcze pięć osób zostało. Tak, widziałam, że jedna osoba gdzieś tam poszła, ale nie będę chodził do skrzynek, bo i tak mam żelazny miecz, a nikt nie ma. Patrzyłem. Mam nadzieję, że nikt nie ma. Widziałam, że tutaj ktoś szedł. Czekaj, schowam sobie to tak. Będę ich oszukiwał, że nie mam. Jak będę blisko, to sobie wyjmę mieczyk żelazny i będę ich nawalał. Oj, oj, słyszałam, ktoś jadł jabłuszko. Dziś na shifcie stoi. Lepiej nie będę szedł do lasu, bo jeszcze od tyłu mnie zabije. Gdzie on jest? Mm. O, jest skrzyneczka. O, jedzonko może być. O, jeszcze tutaj skrzyneczka. O, drugi żelazny mieczyk. O ja. Jest. A dziś mam szczęśliwy dzień. Hihi. Jezu, znowu burzy nie widziałam, albo pewnie we mnie walnęła. O, następna skrzynka. Tylko jak... A to tędy chyba do niej pójdę. Nie wiem jak, dobra, nieważne. Tak, mam dwa już żelazne miecze. Jedzonka mi wystarczy na tą rundę raczej. Znowu słyszałam, jakby ktoś jabłko jadł, ale dobra, tam idziemy dalej. Czekaj, S G list. Tak. Bo trzy osoby, pięć deadów, a z tych pięć deadów to ja mam jednego killa zaliczonego. Oj, chyba gdzieś tam była burza. Mhm. Kurde. O, jest skrzyneczka. O, nikogo nie było. Albo zostawił ktoś po prostu tylko mięsko.
O, tutaj jest skrzyneczka. Hmm. Już za dużo tych mieczy mam, ale okej. Zbrojka mi się jeszcze by przydała i by była gitara. Tutaj może będzie zbrojki. O, napierśnik. I jeszcze tylko budki i będę, i znaczy będzie gitara. Tylko że gdzie są wszystkie osoby? Hmm, tak. Zjem sobie rybę. O, tam była burza. Przy tym. Pójdziemy tam. Mm-mm. Może ktoś będzie. O, jest, jest, jest. Dawaj, dawaj. O, kurde, kurde. Nie uciekaj, nie uciekaj, kolego. Kurde, czemu ja go nie mogę bić? A nie, po prostu pewnie w niego nie trafię. Jest! Deadnął. Dobra, miał budki. Kurde, budków nie miał. Ale za to napierśnik miał lepszy. Dobra, finał. Oby tamta osoba nie miała żelaznego miecza. Myślałam, że ktoś tam jest. Gdzieś tam chyba jest. Tam pójdziemy. O Jezu, ale mam jabłek. dziewiętnaście już. Dobra, i teraz jest gitara. Hihi. Jakby co jedną perełkę. I tak mam od ucieczki, jakby mnie coś zabił czy coś prawie. Teraz to chyba we mnie uderzyła. Nie, gdzie on jest? Pokaż się. Mm-mm. Toż nie zabijecie. Jest! Wygrałem, tak. No to tak. No to subskrybujcie, łapki w górę. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego odcinka. Nara!